Gry. Marcin Lijewski. Karol Bielecki. Broni Erevik. I Norwegia jest teraz w idealnej sytuacji. Czekam na to, kiedy Bogdan Wenta poprosi o przerwę w grze. Niecałe 2 minuty do końca meczu, przegrywamy 28-30. Do Kielinga wychodzi Mariusz Jurasik. Indywidualnie go będzie krył. Samdal. Nie spieszą się Norwegowie. Trudno się im dziwić. Czas jest na ich korzyść. Tvedten. Ostrzej, ostrzej w obronie, panowie. I piłka dla Polski. Jurecki. Wleklak. Jurecki. Jurasik, bramka! Świetnie przeprowadziliśmy tą akcję. Minuta i 20 sekund do końca, 29-30 przegrywamy. Zmiany w ekipie norweskiej. Spokojnie będą je przeprowadzali. Jeszcze raz mówię, czas biegnie na ich korzyść. Każda umykająca sekunda jest plusem dla Norwegów. Tvedten, Samdal, Björnsen, Samdal, Samdal, Tvedten, uważajmy, Tvedten. Dobrze pokryty Lücke przez Artura Siódmiaka. 50 sekund do końca. 50 sekund do końca. Broni Sławomir Szmal. Gramy w ataku. Mariusz Jurasik. Mariusz Jurasik przeprowadza piłkę przez połowę. Jurasik. Gliński, remis po 30. I teraz zdobyć tą piłkę i przeprowadzić akcję meczu. Ojej, 30 sekund do końca. Oczywiście teraz musimy wyjść wysoko w obronie. Musimy walczyć o przechwycenie piłki. Po 30. 20 sekund. 20 sekund. Norwegia! Sławomir Szmal, wolny dla Norwegii. Sędziowie sygnalizują, aby zatrzymać czas. Coś się dzieje, coś się dzieje. O rany, teraz przechwycić jedną, jedyną piłkę, drodzy państwo. O przerwę poprosił trener Norwegii. Ależ emocje. 14 sekund.
Jak prowadzą siódmego zawodnika, mają 15 sekund.
14 sekund. Rzućmy się teraz na piłkę. Bogdan Wenta.
Jak prowadzą siódmego zawodnika, mają 15 sekund. Przerywać i mamy pustą bramkę. Tylko spokojnie, mamy dużo czasu. Dawaj, bronimy to.
Już wszystko Bogdan Wenta ustalił ze swoimi zawodnikami. Już jesteśmy gotowi do tego, aby zagrać w obronie. Ale Norwegowie mają piłkę, a my tę piłkę musimy dosłownie wyszarpać, jeżeli marzymy. Tym bardziej, że Norwegia wycofuje bramkarzy. Oni będą grali teraz z przewagą jednego zawodnika.
No i zobaczymy, jak zagrają. Na pewno długo, dokładnie. Tracą piłkę, atak, pusta bramka, gol, gol! 31-30 dla Polski! 4 sekundy do końca! Drodzy Państwo, jedna, wygrywamy 31-30 i my jesteśmy w półfinale! Ależ fantastycznie to się zakończyło dla tych kapitalnych facetów, dla naszych reprezentantów! Polska, Polska, Polska! Był taki moment, że o rany! Ten optymizm ulatywał z nas, ale niesamowicie zakończył się ten mecz dla naszej reprezentacji. Gramy w półfinale. Jesteśmy wśród czterech najlepszych zespołów świata. 2 lata z rzędu walczymy.